Panie Marszałku, Szanowni Państwo goście, przewodniczący parlamentów, ekscelencje. Temat pierwszego panelu naszych obrad został wybrany celowo. Upadek komunizmu jest z pewnością najważniejszym doświadczeniem historycznym całej Europy powojennej. To właśnie wtedy dokonały się fundamentalne przemiany, które ukształtowały współczesne oblicze naszej części Europy i jej państw. Narody naszego regionu od zawsze wykazywały wielką dynamikę duchową w swoich ojczyznach i na emigracji. Przejawiała się ona w charakterystycznym podkreślaniu związku polityki z wartościami. Świadczą o tym postaci świętych władców oraz twórców państwowości narodowej tożsamości państw Europy Środkowej i Wschodniej, na przykład święty Wacław w Czechach, święty Stefan na Węgrzech, święta królowa Jadwiga w Polsce, święty Kazimierz na Litwie oraz święty Jan Paweł II, papież, który związek ducha i polityki uczynił ważnym elementem swojego globalnego duszpasterstwa. Właśnie taka perspektywa była ważną podstawą odrzucenia ideologii i ustroju komunistycznego. Odmienność wspaniałej kultury Europy Środkowej i Wschodniej okazała się dużo trwalsza niż reżim totalitarny. Proces rozpadu bloku komunistycznego proponuję rozpatrywać z kilku perspektyw. Pierwszą jest perspektywa państw i narodów, które doświadczyły skutków komunizmu, czyli były bezpośrednimi uczestnikami przemian. Dla jednych upadek komunizmu wiązał się z powstaniem własnej, samodzielnej państwowości, dla drugich oznaczał odzyskanie suwerenności po latach dominacji obcych, ale wszyscy przechodzili proces zmiany systemu. Dzisiaj możemy sobie pogratulować odważnego przejścia przez te trudne okresy. Drugą perspektywą jest budowa nowego ładu w Europie Środkowej i Wschodniej. Nowe państwa powstały w oparciu o nowe porządki konstytucyjne, zorganizowały na nowo przestrzeń publiczną, wprowadziły nowe regulacje gospodarcze, a także zaczęły zmieniać ład społeczny oparty na własności prywatnej.
Nastąpił także początek nowoczesnej polityki naszych państw. W regionie znów zyskał na znaczeniu model Europy Narodów, oparty na regule maksimum różnorodności na minimum przestrzeni, co stało w całkowitej sprzeczności z komunistycznym modelem dążącym do utrzymania minimum różnorodności na maksimum przestrzeni. Trzecia perspektywa ma charakter aksjologiczny. Jest to tworzenie się nowych postaw i światopoglądów postsowieckich. Wszyscy musieliśmy się odnieść do przeszłości komunistycznej. Jest to ważny czynnik kształtowania naszej pamięci historycznej. Czwarta perspektywa dotyczy rozwoju społeczno-gospodarczego. Europa Środkowa i Wschodnia różniła się fundamentalnie w stosunku do reszty Europy, głównie Europy Zachodniej, pod względem poziomu rozwoju gospodarczego, ubóstwa czy bezrobocia. Dzisiaj, kiedy bezrobocie w Czechach czy w Polsce jest jednym z najniższych w całej Europie, w całej Unii Europejskiej, zapomina się, jak wielkim problemem był brak pracy, brak perspektyw. Obalenie komunizmu zapoczątkowało wspólną drogę włączenia się gospodarek regionu do europejskich struktur gospodarczych. Wykorzystanie szans, jakie daje wspólny rynek, pozwoliło na znacznie szybszy rozwój naszych państw. W 1990 roku, dla przykładu, produkt krajowy brutto Europy Środkowej i Wschodniej stanowiło mniej niż połowę średniej Unii Europejskiej. W 2004 roku, kiedy Polska i inne państwa Europy Środkowej wstępowały do Unii Europejskiej, to była ledwie połowa średniej Unii Europejskiej. Dzisiaj, po 15 latach funkcjonowania w strukturach europejskich, to aż 70%. W kontekście naszych doświadczeń w polityce historycznej kładzie się nacisk na dwa elementy. Pierwszy pokazywanie epoki komunizmu jako trudnego okresu w historii, który nie może się powtórzyć. Drugi wskazywanie, że upadek tego systemu w Europie był prawdziwym przełomem, swoistym kamieniem węgielnym, milowym krokiem w budowaniu nowych systemów politycznych. Wspomnienie komunizmu oraz wielkich przemian związanych z jesienią narodów stanowią skarbnicę naszych doświadczeń.
Możemy, proszę Państwa, mieć różne oceny komunistycznej przeszłości naszych krajów, narodów i państw. Jednak jest ona traktowana jako wspólny mianownik, który sprawia, że pojawiające się dzisiaj niektóre wyzwania są podobne. Do najważniejszych z tych podobnych wyzwań zaliczyłbym współpracę na rzecz budowania bezpieczeństwa regionu, a także debatę wokół systemu wartości we współczesnej całej Europie, w tym znaczenie wolności obywateli i suwerenności państw, suwerenności narodów. Są to moim zdaniem kwestie najważniejsze, nad którymi warto pochylić się również i dzisiaj, bo wszystkie inne kwestie, chociażby gospodarcze, infrastrukturalne, dotyczące polityki rozwoju, ekonomii, rozwijane są w oparciu o te kwestie zasadnicze, fundamentalne. W tym kontekście chciałbym życzyć owocnych obrad w duchu jedności w różnorodności. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie marszałku.